Go.
Dzień dobry, witamy Was w ten piękny dzień w kolejnym naszym nagraniu. Agnieszka Jaroszewska, Janusz Dąbrowski. Dzisiaj poruszymy temat odwodnienia i nawodnienia, dlaczego woda jest taka ważna dla organizmu. Wydaje się, że po raz kolejny, ale czasami w jednej naszej wypowiedzi, w Janusza wypowiedzi może paść coś, co Was naprawdę poruszy, zainspiruje, ugruntuje. Tak jak zawsze powtarzamy, wiedzy, informacji nigdy za wiele. Januszu, obiecaliśmy poprzednio, że w tym odcinku cyklu rozmów o wodzie przedstawimy bardzo konkretnie, ile wody mamy codziennie wypijać i dlaczego. Poza tym, czy wszelkie soki, słodkie napoje mogą nam zastąpić wodę?
Mhm.
Pora spełnić tą obietnicę, także zaczynamy.
Dobrze. Jak zwykle witam Was serdecznie. Miły dzień, fantastyczny, duży poziom fajnej emocji i tyle. I taki niech będzie i u Was. Więc słuchajcie, zaczynamy od stwierdzenia, bardzo ważnego stwierdzenia, że organizm wydala w ciągu dnia, w ciągu doby około półtora do dwóch litrów wody. To jest diureza, czyli siusianie, to jest pocenie się, to jest oddychanie z oddechem. No przecież para, wystarczy lusterko postawić i jeżeli zimna, zimna, zimna będzie powierzchnia, zimą na przykład, no to się momentalnie para, skrapla, skrapla się para. A więc tyle, półtora do dwóch litrów wody tracimy. Więc w związku z tym, żeby uzupełnić ten, te braki, stany magazynowe, to powinniśmy wypijać tyle samo wody, czyli znowu półtora do dwóch litrów. I przyjmuje się, że minimalna ilość wody, czystej wody, która zapobiega zmianom patologicznym w organizmie, to jest jeden do półtora litra na dobę. I osoby, które piją mniej niż półtora litra wody dziennie, stopniowo zaczynają chorować, nie zdają z tego sprawy, dlatego że te braki wodne przekładają się na całą masę różnego rodzaju reakcji, między innymi na, na taką reakcję, o której wielokrotnie już mówimy, że nie będą rozcieńczane kwasy, że nie będą wypłukiwane złogi, nie będą rozpuszczane, że nie będzie, nie będzie czym wytransportować ich z organizmu. A słuchajcie, kiedyś taką, to już taki prawie anegdotka, robię program, o którym ja mówiłem w poprzednim odcinku i jedna pani, znaczy to akurat nie, nie była moja, że tak powiem, nie opiekowałem się tą, tym człowiekiem, tą panią, ale moi partnerzy, którzy <laughs> też to robią, mówią, słuchaj, no trafiłem na klientkę, która w ogóle nie chce pić wody. A dlaczego nie chce pić wody? Bo to jest takie niehigieniczne. Ona musi biegać i, i, i siusiać za często.
Po prostu, słuchajcie, no pomysłowość ludzka nie ma granic, tak naprawdę. My nie chcę tego komentować. I teraz tutaj tylko trzeba powiedzieć, że wystarczy kilka godzin zaledwie bez wystarczającej ilości wody, aby zostały zakłócone wszelkie reakcje metaboliczne, żeby po prostu pogorszyła się efektywność w pracy i relacjach wówczas społecznych, bo zaczynamy się gorzej czuć, jesteśmy skrzywieni, skwaszeni, bo się źle zwyczajnie czujemy. Teraz z kolei, jeżeli mamy do czynienia z upałami, z ciężką pracą fizyczną, z zawodami sportowymi czy jakimiś treningami bardzo ciężkimi, to wzrasta zapotrzebowanie na wodę, wzrasta nawet kilkakrotnie. I tutaj ja, słuchajcie, znowu się odwołam do jednej z moich publikacji, czyli ta, to, co już żeście poprzednio widzieli, dlaczego warto i należy pić wodę alkaliczną. Cytat. W ogóle dzisiaj będzie trochę cytatów, zanudzę was tym, ale posłużymy się po prostu opiniami fachowców, naukowców. Więc cytat z książki Woda życia, doktor Mark Sircus, przypomnę, amerykański lekarz, naturopata. Woda jest tak kluczowym czynnikiem wspomagającym sprawność intelektualną, że stan niedostatecznego nawodnienia organizmu u młodych ludzi w wieku szkolnym może wpływać spowalniająco na przebieg wszelkich procesów myślowych. Nie jest prawdą, że mózg potrzebuje jedynie glukozy i tlenu. Konieczna jest również woda i to w dużych ilościach. Wszystko w temacie. Dlatego mówię, że <laughs> źle się czujemy, źle się odnosimy do innych i nie jesteśmy się w stanie czegoś nauczyć. Dlaczego? Bo między innymi nie pijemy wody.
Mhm. Ja powiem, Janusz, ja też mam takie y, przemyślenia od innych osób, że ojejku, tyle wody będę pić, to ja będę non-stop siusiać, ja nie chcę tyle wody pić, bo będę non-stop siusiać. Natomiast też zależy jaka woda, bo jeżeli pije się tą wodę o parametrach, które poruszaliśmy w poprzednich nagraniach, y, to ona też w dużej mierze jest wykorzystywana do wszelkich naszych procesów metabolicznych, czyli się okazuje, że pije się te ilości wody dużo, a wcale jakoś tak się, nie wiem, nie chodzi aż tak często do tej toalety, bo woda jest po prostu wykorzystywana. Niektórzy też twierdzą, że dwa litry wody to za dużo, że nie dadzą rady wypić zawartości na przykład całej szklanki.
Mhm.
Wyjaśnijmy więc, że wodę należy pić drobnymi łykami, ale za to często.
Mhm. Mhm.
Najlepiej wypijać około dwóch szklanek wody alkalicznej strukturyzowanej heksagonalnie i o niewielkim tylko stopniu zmineralizowania, wody o temperaturze ciała e, właśnie około dwadzieścia trzydzieści minut przed każdym posiłkiem i około dwie do dwóch i pół godziny po posiłku.
Mhm.
E, no nigdy zaś, zaś nie powinniśmy pić w trakcie jedzenia.
Niestety tak jest. I tutaj dlaczego? Ponieważ woda, jeżeli ją pijemy w trakcie posiłku, wpływa negatywnie na proces trawienia. Dochodzi wówczas do rozcieńczania soków trawiennych oraz przedwcześnie przesuwa niestrawiony pokarm. Po prostu spłukiwany jest ten pokarm z żołądka i później dwunastnicy do dalszych części przewodu pokarmowego. To przyspiesza z kolei procesy fermentacyjne gnilne w jelitach, powoduje w związku z tym wydzielanie się w przewodzie pokarmowym toksycznych gazów w postaci na przykład siarkowodoru czy metanu, często bardzo nieprzyjemnej woni. To są indole, skatole, anglikony i takie inne <laughs> historie. Wszystko to z czasem może prowadzić do mdłości, nadkwasoty, niestrawności. Zakłóca, słuchajcie, to także rolę wody jako nośnika informacji, środka usuwania toksyn. Ale tutaj tak przy okazji taką historię sobie przypo-, przypomniałem, że słuchajcie, bo niektórzy mówią, że a co to pan mówi, to żołądek to jest taka betoniara, on wszystko przerobi, nie ma problemu, w której tam w kolejności i tak dalej. Ponieważ ja kucharzę od, od wieku dziecięcego, pichcę, gotuję, piekę i tak dalej, różne ciasta piekłem i dopiero gdzieś tak nie, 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 nie umiałem piec ciast drożdżowych. I dopiero jako już dorosły facet pracujący, wezmę się za drożdżowe ciasto. No więc dobrze, zgodnie z przepisem, wszystko, co, po co to tam jakieś tam kolejności, wszystko wymieszane, wybełtane, bach, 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 zrobione, niech to rośnie i tak dalej. I teraz zauważyłem kilka razy, to zrobiłem, ciasto mi nie chce rosnąć, jakieś glutowate. Więc moje, pytam moje, moje koleżanki w pracy, mówię, dziewczyny, powiedzcie mi, pieczecie y, y, ciasto, przygotowujecie ciasto drożdżowe? No tak. Powiedzcie mi, co jest grane, o co chodzi, że a w jakiej ty, a co, co ty dodajesz? No to, to, to i tak dalej. W rezultacie doszło do tego, że ja, żeby przyspieszyć proces tej obróbki, po prostu wlewałem od razu no, rozpuszczone masło, ewentualnie do ciasta, wszystko razem, tak jak leci, sprawa załatwiona. Mówi, Janusz, nie. Dopiero jak dodasz drożdże, dodasz wszystko i tak dalej, po troszeczkę dodawaj tego to roztopiane masełko. To ma takie znaczenie? Oczywiście, że ma. To nie jest tak, że ty wszystko wrzucisz i samo się wszystko zrobi. Wow! Jak zacząłem to robić, to zaczęło wychodzić mi ciasto drożdżowe. Ale to tak na marginesie. A więc wracając do żołądka, to jest taka pewna metafora jednocześnie, która mówi, to nie jest tak, że możemy wrzucić i śledzia, i wypić mleko, i, i wziąć jeszcze kawałek słodkiego ciasta, i budyń, i jeszcze nie wiadomo co, i żołądek sobie, organizm sobie po, po prostu poradzi z tym. Nie, nie poradzi. I teraz wracając do wody. Niektórzy też mówią, że proszę pana, ale ja piję kawę, soki i tak dalej. Wielokrotnie mówiliśmy już w naszych audycjach. Słuchajcie, jeszcze raz. Ani kawa, ani czarna herbata, ani żadne soki, ani żadne zupy czy słodkie napoje, mimo że zawierają wodę, nie spełniają podstawowych funkcji, jakie ma spełniać woda w organizmie. Czyli rozpuszczanie, zmniejszenie stężenia kwasów, transport, wypłukiwanie zanieczyszczeń. W dodatku, słuchajcie, kawa i herbata, w ogóle wszystkie napoje słodkie, raz, że będą zakwaszały organizm, a są płynami, kawa i herbata płynami moczopędnymi, czyli odwadniającymi organizm. Słodkie z kolei napoje, mówiliśmy chyba w poprzednim odcinku, silnie zakwaszają organizm, kawa również, jak wspomniałem, i powodują silniejsze pragnienie. I tutaj znowu mam cytat, znowu z doktora Marka Sircusa, książka Woda życia. Prawda jest taka, że uzyskanie właściwego poziomu wody w organizmie jest mrzonką, jeśli woda ma charakter zakwaszony, jak to ma miejsce w przypadku wysoko słodzonych napojów gazowanych.
Mhm. Ja, Janusz, też dodam teraz od siebie, że proble- problemem jest także utajone odwodnienie, które dotyka szczególnie osoby starsze. U osób tych wraz z wiekiem pogarsza się sygnalizacja pragnienia, co zwykle grozi niebezpiecznym odwodnieniem, zwłaszcza w upalne dni. Osoby starsze właśnie, u których zawartość wody w organizmie wynosi pięćdziesiąt procent, są takim typowym przykładem występowania odwodnienia przewlekłego.
Mhm. I to jest właśnie, słuchajcie, przewlekłe odwodnienie osób starszych, ale to przewlekłe odwodnienie może też grozić dzieciom, bo one biegają, są aktywne i tak dalej.
To jest też bardzo...
I one się domagają nieraz, bo one instynktownie czują, mama daj pić i tak dalej. Natomiast osoby starsze nie czują. I dlaczego? Dlaczego wysych- tak wyglądają, jak wyglądają, jak zeschnięte jabłko, jak zeschnięty ziemniak? Bo zeschnięty ziemniak jest pomarszczony, bo stracił wodę. Bo jabłko, chociaż nie te dzisiaj z hipermarketu, bo jak kupuję czasami jabłka, zdarza się w hipermarkecie, robię um, jabłka w cieście drożdżowe, to wówczas te jabłka kiedyś tak było, chyba z dwa <laughs> miesiące leżały i kompletnie nie były pomarszczone. To był szok dosłownie. Albo pomidory, ale to macie własne doświadczenia. A więc wracamy do tematu. To jest bardzo poważny problem odwodnienie, pro, bo nie czujemy pragnienia. Pragnienie może być wytłumiane przez niektóre leki. A teraz jak się to ma do starszych osób? A kto połyka te całe torebki foliowe leków? Młodzi, zdrowi ludzie? Starsi ludzie, przeważnie.
I te leki powodu tłumią właśnie pragnienie. Dalej, pragnienie jest wytłumiane przez silnie mineralizowane wody, przez herbatę i energetyzujące napoje. Te energetyki słynne, które oczywiście ja nie, nie mam siły sprawczej, żeby wyrzucić to wszystko dziadostwo ze sklepów, ale niestety tak to działa, bo to jest wiadomo, o co chodzi. Jeżeli ma być to zarabianie, to przynajmniej zarabianie na czymś dobrym, ale to już mniejsza z tym w tej chwili. Więc silne pragnienie to już jest sygnał alarmowy informujący, że organizm wykazuje znaczne braki w wodzie, a więc jak najszybciej musimy to uzupełniać. A ubytki w wodzie powinniśmy uzupełniać na bieżąco, bowiem odwodnienie zaburza totalnie funkcje fizyczne i umysłowe. I już na przykład ubytki wody, słuchajcie, na poziomie około dwóch procent wywołuje zmęczenie, problemy z koncentracją oraz często mdłości. Natomiast odwodnienie rzędu cztery do pięciu procent skutkuje spadkiem efektywności w, pra- w pracy yy, i w aktywności fizycznej o dwadzieścia do trzydziestu procent. Czasami jak przyjrzycie się jakimś filmom, gdzie jacyś wędrowcy na pustyni idą i nie mają wody, jak oni się zachowują? Idą noga za nogą. Co z tego, że mają jedzenie, kiedy nie mają po prostu wody? Natomiast odwodnienie rzędu dziesięć procent może już wywołać utratę przytomności, a piętnaście procent utraty wody to jest po prostu śmierć następuje. Wywołuje to także choroby lub po prostu ułatwia ich rozwój. Nie picie wody, nie picie wody. A więc ludzie, pijmy wodę. To jest kierunek.
Mhm. Tak, w takim razie z tego właśnie względu zwiększenie ilości wypijanej wody w ciągu dnia może znacząco zmniejszyć ryzyko wielu chorób, dla przykładu kamicy układu moczowego, nowotworów złośliwych sutka, jelita grubego, dróg moczowych, odbytnicy, choroby wieńcowej, a także wielu, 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 wielu innych, bo moglibyśmy tutaj bez końca wymieniać konsekwencje.
Mhm. Wymienić. Tak. Tak. Słuchaj, a więc to, co powiedziałaś, żeby nie było tak, że ja się wymądrzam, kilka cytatów. Teraz trochę was zanudzę, ale mam nadzieję, że to będą mocne cytaty. Więc pierwsza, pierwszy cytat z, takiego, z takiej pracy: Znaczenie dobrego nawodnienia dla zapobiegania chorobom przewlekłym. Friedrich Manz, lekarz, und Andreas Wenz, Research Institute of Child Nutrition, Dortmund. Akurat anglojęzyczne wy, wydanie. Cytat. Istnieje coraz więcej dowodów na to, że łagodne odwodnienie odgrywa rolę w rozwoju różnych chorób. W tym przeglądzie wpływ stanu nawodnienia na choroby przewlekłe jest podzielony na kategorie według siły dowodów.
Pozytywne skutki utrzymania dobrego nawodnienia są wykazane w przypadku kamicy, zaparć, astmy wysiłkowej, odwodnienia hipertonicznego niemowlęcia i hiperglikemii w kwasicy ketonowej. Dalej, infekcje dróg moczowych, nadciśnienie, śmiertelna choroba wieńcowa serca, żylna choroba zakrzepowo-zatorowa i zawał mózgu i zaburzenia oskrzelowo-płucne. W przypadku raka pęcherza i jelita grubego dowody tam się były niespójne. Więc zobaczcie, ile, ile, ilu, przy ilu chorobach niepicie wody ma swoje znaczenie i z drugiej strony, jakie ma znaczenie picie wody. Inny cytat z Woda Życia, z książki Woda Życia doktor Mark Sircus. Spożywanie niewłaściwej wody na dłuższą metę prowadzi do pojawienia się wielu schorzeń. Gdy uświadomimy sobie, że niewłaściwa jakość wody pitnej może prowadzić do cukrzycy typu jeden, to z biegiem czasu powinniśmy liczyć się z ryzykiem schorzeń kardiologicznych, udaru mózgu czy nowotworu, gdy stan cukrzycowy sprzyja takim chorobom. A teraz znowu odsyłam Was do y, Barwy Zdrowia, Janusz Dąbrowski, mój kanał. E, Rozmowy z tatą, odcinek numer trzydzieści, jak to jest z tymi chorobami immunologicznymi. Znajdźcie trzy odcinki na temat cukrzycy. To będziecie wiedzieli, o czym jednocześnie doktor Mark Sircus mówi. Jest zatrucie chemią całego organizmu, które sprzyja dezaktywacji wysepek beta-trzustkowych wytwarzających insulinę. I mamy do czynienia, i to jest gorsza insuli- cukrzyca typu jeden niż cukrzyca typu dwa. Dalej, następny mm, cytat. John Barron, założyciel i dyrektor fundacji Baseline of Health, autor wielu pionierskich prac w dziedzinie odżywiania, redaktor, wydawca specjalnego, e, znaczy biuletynu Baseline of Health o zasięgu światowym. Cytat. Gdyby stosowana przez nas dieta miała pełnowartościowy, zbalansowany charakter, a nasz styl życia był pozbawiony stresu, wtedy moglibyśmy pozwolić sobie na wodę o naturalnym pH. Może nieznacznie tylko alkaliczną, ale pamiętajmy, że w przypadku diety dominującej w kulturze Zachodu, gdzie jemy wiele mięsa, produktów zbożowych, cukru, pijemy mnóstwo słodkich wód gazowanych, co w efekcie przynosi znaczne zakwaszenie organizmu, do zagadnienia spożywanej wody należy podejść inaczej. W opisanej powyżej diecie poziom pH jest przesunięty tak znacznie powyżej neutralnego punktu, że aby doprowadzić stan do równowagi, musimy zadziałać radykalnie. Czyli on mówi o Po prostu poziom naszego pH jest przesuwany znacznie w stronę czynnika zasadowego, wróć, w stronę czynnika kwasowego, czyli jesteśmy po prostu zakwaszeni. I dalej cytat. Co do wód leczniczych cieszących się największą popularnością z uwagi na ich właściwości lecznicze, to charakteryzują się one współczynnikiem pH, który jest wysoko zasadowy. A więc zobaczcie, co się dzieje. Dalej. Mam następny cytat, <laughs> zaraz niedługo chyba to skończę te cytaty. Cytat. Badanie przeprowadzone przez Światową Organizację Zdrowia wykazało, że picie dwóch szklanek słodkich napojów dziennie zwiększa ryzyko przedwczesnej śmierci. Wyniki analizy potwierdzają, że należy ograniczyć spożycie słodkich napojów i zastąpić je zdrowszymi, najlepiej wodą, powiedział doktor Neil Murphy z Międzynarodowej Agencji Badań nad Rakiem, jeden z autorów badania. Badanie ekspertów z W H O potwierdza to, o czym ostatnio mówiło wiele zespołów badawczych. W lutym Amerykańskie Towarzystwo Kardiologiczne ostrzegało, że picie dwóch puszek słodkich napojów gazowanych dziennie zwiększa ryzyko wystąpienia udaru mózgu i zawału serca u kobiet po pięćdziesiątce. Ale niepokojące doniesienia docierają od nas od lat. W dwa tysiące siedemnastym roku, czyli już praktycznie sześć lat temu, lekarze ostrzegali, że dietetyczne napoje mogą przyczyniać się do demencji. Dietetyczne, tak zwane słodkie napoje różnego rodzaju. W dwa tysiące szesnastym roku ukazało się badanie przeprowadzone na Szwedzkim Instytucie Karolinska, z którego wynika, że pijąc dwa słodkie napoje dziennie narażamy się na cukrzycę. Od dawna naukowcy alarmują też, że słodkie napoje są jedną z przyczyn szerzącej się epidemii otyłości i powodują zaburzenia metaboliczne. Ale na tym nie koniec. W dwa tysiące dziesiątym roku, czyli trzynaście lat temu, doktor Mark Pereira z Uniwersytetu w, Mi- w Minnesocie opublikował badanie, z którego wynika, że dwie porcje napojów w tygodniu zwiększają prawdopodobieństwo rozwoju raka trzustki. Do podobnych wniosków doszli specjaliści z Uniwersytetu Harvarda. Znaleźli związek pomiędzy konsumpcją tych produktów a ryzykiem zachorowania na raka piersi oraz raka prostaty.
Mhm. Janusz, w takim razie jest
Okropne, straszne, zgadza się?
straszne, straszne, a w takim razie wciąż jest aktualne, aktualne pytanie, jaką wodę pić? Jednym z najważniejszych parametrów wody, tak jak mówiłeś, jest jej pH. Na etykietach wody w Polsce poziom pH właściwie nie jest uwzględniany, a szkoda, bo jego wysokość, tak jak mówiłeś i podkreślałeś i w poprzednim odcinku też było mnóstwo poruszanych badań i cytaty, cytatów, więc szkoda, że nie jest, bo jest to, ma to fundamentalne znaczenie dla organizmu.
Hmm?
Przecież odczyn wody ma wpływ na to, czy woda, którą wypiliśmy, zneutralizuje kwasy i pomoże przywrócić równowagę kwasową, czy raczej bardziej zakwasi organizm.
Hmm?
A kwasica metaboliczna to jest jakby stan organizmu, który przebiega bezobjawowo, a w konsekwencji może go całego rozsypać na wielu płaszczyznach. I wprawdzie odczyn narządów wewnętrznych jest w naszym ciele bardzo różny, ale w określeniu odpowiedniego pH wody, którą powinniśmy pić, pomaga nam krew, której najzdrowsze pH wynosi siedem przecinek trzydzieści sześć.
Tak, siedem przecinek trzysta sześćdziesiąt pięć, ale to są takie drobiazgi.
Woda do picia powinna, tak, woda do picia powinna mieć zatem wyższy poziom pH niż krew, czyli przynajmniej siedem przecinek cztery.
Mhm.
No i niestety na polskim rynku y, wody, których pH jest y, za niskie, właśnie no większość tych wód ma za niskie pH, co sprawia, że pijąc taką wodę zakwaszamy nasz organizm. I tutaj kółko się y, jakby zamyka, bo na żadnym etapie nie regulujemy tego.
Zamyka się kółko, tak. Tak, i to jest właśnie problem i ciągle powtarzamy, to jest brak wiedzy, a zwłaszcza wiedzy u tych, którzy pozornie odpowiadają za nasze zdrowie, czyli u tych profesjonalistów, chyba dwa odcinki temu o tym mówiłem, te pokazywałem te, te takie w cudzysłowiu. I dlatego słuchajcie, wyłącznie każdy z nas odpowiada za własne zdrowie. Czy się to komuś podoba, czy się nie podoba, taka jest prawda. Trzeba stawać prawda, bo prawda was wyzwoli, jak powiedziała kiedyś bardzo znamienita postać. I teraz, w związku z tym, jak kształtuje się ten poziom pH w poszczególnych wodach dostępnych w sklepach? Różnie, po prostu przeróżnie. Ja o tym piszę między innymi właśnie w tej publikacji, dlaczego warto i należy pić wodę alkaliczną. Można do tego sięgnąć. Natomiast akurat no, ciągle wracam do tego programu, na którym ja pracuję, taki kompleksowy program zdrowia, do znudzenia o tym mówię, ale myśmy odkryli, bo ten program wymaga picia wody i myśmy odkryli, że efekty tych naszych działań prozdrowotnych są znacznie szybsze i znacznie lepsze, kiedy zaczęliśmy stosować wody alkaliczne o poziomie minimum, minimum dziewięć, a więc silnie zasadowe. I dodajmy, że absolutnie to nie odkwasza żołądka, bo słyszę nieraz jakieś takie no, bzdurne rzeczy, że yy, proszę pana, to, ale to będzie odkwaszany żołądek, yy, no bo si- żołądek musi mieć silne kwasy na poziomie w momencie trawienia, czyli w czasie aktywności półtora, dwa i pół, w czasie spoczynkowym, czyli kiedy nie trawimy, to jest trzy i pół, cztery i pół nawet i tak dalej, więc nie ma problemu z odkwaszaniem żołądka kompletnie. To nie jest wejście w reakcję, kwas zasada. O wpływie wody też alkalicznej na zwalczanie wielu dolegliwości już mówiliśmy w poprzednim odcinku, w poprzedniej audycji.
I po prostu z wszystkich tych oczywistych względów polecam picie wody alkalicznej. Jeżeli tylko macie taką możliwość, to ma być to czysta woda, krystalicznie czysta woda, to ma być woda strukturyzowana, to ma być woda przede wszystkim o wysokim pH. Jeżeli nie stosujecie ewentualnie odpowiednich suplementów odkwaszających. I dobrze, żeby miała wysoki, ujemny potencjał redoks. Jeżeli tutaj teraz Agnieszka pewnie powie znowu słowo na zakończenie, tym możecie dysponować. Tym możecie dysponować. Wszystkiego dobrego wam teraz życie.
Tak, tym możecie dysponować.
Niech żyje woda, błogosławię tą wodę.
Tak jak ja y, mówiłam już wcześniej, polecam właśnie tą wodę w takich parametrach, jak Janusz mówi, bo tylko mając taką wodę jesteśmy w stanie dbać o nasze zdrowie, o naszą profilaktykę. Ja pomagam dobrać takie urządzenie spośród kilkudziesięciu urządzeń sprawdzonej polskiej firmy. I cóż, rozstrzał cenowy jest różny, możliwości jakby zbiorników są różne, to zależy od tego, jak duża jest rodzina i no, na ile może sobie też pozwolić. Załatwiam nieoprocentowane raty, za, załatwiam czterdzieści procent rabatu na serwis tych urządzeń i mam całą masę już jeszcze tutaj dodatkowych, dodatkowego takiego programu wsparcia dla osób, które są zdecydowane, także zapraszam po informacje do siebie, bo najwygodniej jest mieć takie źródełko z czystą wodą we własnym domu, <laughs> z uzdrawiającą niemalże wodą, bo tak można powiedzieć. I na koniec tej rozmowy właśnie podsumujmy taką kluczową myśl. Podstawą skutecznej regeneracji organizmu, podstawą zdrowia jest alkalizacja organizmu poprzez picie odpowiedniej wody, ponieważ zdrowie, sprawność i uroda mają odczyn zasadowy.
Mhm.
Także jeżeli chcecie te wszystkie parametry zachować, zapraszam do siebie, możecie do mnie napisać, zadzwonić jakkolwiek. Pod tymi filmami jest oczywiście kontakt i na social media, i telefoniczny, i mailowy. A tymczasem zapraszamy po książki Janusza, tu było mnóstwo cytatów. Janusz te cytaty, te badania zebrał we swoich publikacjach.
Mhm.
Woda, fenomen życia, część pierwsza, część druga. Dlaczego warto pi- i należy pić wodę alkaliczną. Na hasło cud macie dziesięć procent rabatu na wszystkie książki Janusza. Także zapraszamy, zapraszamy. I cóż, wybierzcie się z nami w drogę ku zdrowiu. Pozdrawiamy Was serdecznie i życzymy dużo zdrowia, dużo miłości i z wdzięcznością do Was uśmiecha się Janusz Dąbrowski i Agnieszka Jaroszewska.
Tak, z wdzięcznością, z miłością, tak jest.
<laughs>
I Janusz Dąbrowski jeszcze jak zwykle muszę swoje trzy grosze wtrącić i czasami, słuchajcie, wiele osób mówi, słuchaj, ale mnie na to nie stać, nie umiem, nie mogę, nie to, nie tamto, nie siamto. E, jesteśmy stwórcami.
Jeżeli mówimy nie stać mnie na to, to już stworzyłeś, nie stać, stworzyłaś, nie stać mnie na to. Jeżeli mówisz nie mogę, to już to stworzyłaś, stworzyłeś. Jeżeli nie umiem, nie potrafię, nie to, nie to, nie to, to jest bardzo negatywny wzorzec. Mogę, umiem, potrafię, stać mnie na to. To są podstawowe zasady.
Tak, wystarczy pierwszy krok, a pierwszym krokiem jest zawsze rozmowa i e, zawsze rozwiązanie się znajdzie.
Tak, tak.
Także
Rozwiązanie, a nie od razu przekreślenie.
kwestia jest, Janusz, w priorytetach, że, y, że jak sobie ustawimy odpowiednio priorytety, a myślę, że w dzisiejszych czasach priorytetem powinno być nasze zdrowie, bo jeżeli my o nie nie zadbamy, to nikt, y, nikt tego za nas nie zrobi po prostu.
Tak.
My musimy te sprawy wziąć w swoje ręce, wy musicie wziąć swoje, to w swoje ręce.
Dokładnie.
I jeżeli nie zgłębimy jakby wiedzy, nie podejmiemy określonych działań, no to za chwilę konsekwencje mogą być takie, że będzie nas to kosztowało dużo, dużo więcej, bo zawsze każda złotówka zainwestowana w profilaktykę zaprocentuje nam, stworzy tak zwany momentum <laughs> i będziemy później zdrowi.
Mhm.
A jeżeli to zakwaszenie chociażby, o którym mówiłeś, będziemy utrzymywać przez długie miesiące, przez duże, długie lata, to później możemy się ustawić w kolejki do firm farmaceutycznych, do <laughs> lekarzy i do, i do aptek po, po to, czego...
I wtedy stracimy pieniądze i wtedy nie, i wtedy jak leżymy na łóżku szpitalnym, okazuje się, że mamy dużo czasu, jak trzeba kupić leki, to się organizuje zrzutki i takie inne historie. Przepraszam, że to jest bardzo mocne, ale taki ma być.
A dlaczego ja tego nie zrobiłem wcześniej?
Ale taki ma być. Po prostu. Wszystko.
Także wszystkiego dobrego, kochani. Otwierajcie oczy, pytajcie, po to jesteśmy, jesteśmy dla Was, więc zapraszamy serdecznie do kontaktu i po wiedzę, i po rozwiązania.
Mhm.
Pozdrawiamy serdecznie, pa pa!
Najlepszości. Papatki. Najlepszego.